Prezentowana oklejarka Q3 Optimal przeznaczona jest do oklejania wąskich krawędzi elementów prosto- i krzywoliniowych obrzeżem typu ABS, PCV, papierowym oraz okleinami naturalnymi w paskach lub rolkach. Maszyna wymaga trójfazowego zasilania 3x400 V poprzez 5-bolcową 16-amperową wtyczkę. Oklejarka wyposażona jest w zbiornik na klej topliwy oraz wałek klejowy, który nanosi nastawioną warstwę kleju na obrzeże w trakcie klejenia. Do zalet oklejarek należą duży stół roboczy, metalowa płyta główna, która pozwala na zastosowanie tekstolitowych dystansów o grubości 12 mm, mocowanych na magnesach wykorzystywanych w trakcie klejenia elementów krzywoliniowych. Dystanse są wyposażeniem dodatkowym. Dwie długie listwy tekstolitowe o grubości 12 mm do klejenia elementów prostoliniowych, grzałka płaska wewnątrz zbiornika oraz grzałka palcowa wewnątrz wałka klejowego.
Cechą charakterystyczną modelu Q3 Optimal jest podawanie i odcinanie obrzeża za pomocą jednego pedału nożnego. Jest on wspomagany sprężyną gazową, co powoduje, iż w trakcie cyklu klejenia nie wykonujemy żadnej dodatkowej funkcji i możemy w pełni skupić swoją uwagę na prowadzeniu oklejanego elementu. Dla ułatwienia oklejania elementów krzywoliniowych istnieje możliwość doposażenia oklejarki w specjalistyczny zestaw dystansów na magnesach DM, który eliminuje konieczność każdorazowego wykonywania szablonu w przypadku zmian kształtu oklejanej krawędzi elementów krzywoliniowych. Jako wyposażenie dodatkowe oklejarki Q3 Optimal firma Zotech oferuje zespół ręcznej gilotyny RG. Zespół ten montowany jest w przedniej części korpusu obrabiarki. Służy on do dokładnego odcinania obrzeża z długości elementu na zasadzie nożyc tnących. Firma Zotech proponuje Państwu tani zestaw maszyn dla obróbki elementów prosto- i krzywoliniowych składający się z oklejarki Q3 Optimal oraz frezarki jednostronnej F3 Optimal.